Oficjalnym patronem kanału jest sklep Instant Gaming. Graj z głową i płać mniej. Zajrzyj, zarejestruj się, zdecyduj. Polecam. Ragnar. I dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy Silent Hill 2, moi drodzy, remake. Ostatnio udało nam się zdobyć sztucer, moi drodzy, i jest fajnie. Dobra, zmieniamy na razie na pistolet. Musimy odblokować sobie, słuchajcie, kolejne drzwi. O, poważnie. O, świetnie. Doskonale, że tu jest teraz cała masa przeciwników, którzy mi się po prostu zrespili. What the fuck? Naprawdę, gro? Jeden, dwóch, więcej, cokolwiek. Więc raz dostałem. O. No nie spodziewałem się akurat wrogów. Chyba jeden był. Ale dobrze wiedzieć w takim razie. Będziemy musieli się mieć na baczności. I teraz pytanie. Czy tu się pojawiło coś nowego, śmiesznego, co będzie chciało mnie zeżreć? Czy jeszcze może nie? Okej, węża wzięliśmy. Weź ten odważnik. Teraz połóż go, proszę, tutaj. Mhm. Przerzućmy go. Tak samo tutaj. Nie, tego nie. Tu. Tu. O! Dobra. Głowa bawołu. Może być. Ja mam wrażenie, że gdzieś tutaj jest jakiś taki nieśmiertelny. Bezwrogi bawół, moi drodzy. Oczywiście jest przy wejściu. No tak, super. Tak czy siak będziemy musieli przejść tędy. Uroczo. Aha. Wow! Strasznie dużo ich tam było. <clears throat> Mówię szczerze. Dobra, wiecie co? Olejmy ich sobie. Bo to tak naprawdę nie ma za bardzo sensu z nimi walczyć chyba. Po prostu wejdziemy sobie do kolejnego miejsca. Dokładnie. A, chyba że będziemy teraz na górze <laughs> i tak mnie dopadną, i tak mnie dopadną. Na pewno mnie dopadną.
Ale ja się tak łatwo nie dam. Dobra, na pierwszy rzut oka nie widzę nikogo. Jak to wygląda? <clears throat> Możemy zobaczyć, jak jest, słuchajcie, z lewej strony. I to jest jakieś pomieszczenie też przed nami. Jakieś takie nieduże. Czy ty, nie wiem, zdychasz z upadku na przykład, cokolwiek? Tam jeden no na pewno mi uciekł. <laughs> Co tu mamy? Widziałem, jak ktoś się szlaja po ciszy nocnej. Znowu. Nie wiem, który z was to był, ale czy muszę wam przypominać, że nie wolno opuszczać posterunku bez wcześniejszego pozwolenia? Jak jeszcze raz kogoś przyłapię, to zgłoszę do naczelnika. <clears throat> A, przepraszam bardzo. Nie sprawdziłem, czy tam było coś może od tyłu. Aha! Już się przymierzył, słuchajcie, żeby skoczyć. Kurczę, niezłe huntery takie z nich są. U. Źle jest brać, gdy ktoś ma. Mówili, że mają. Kiedy ktoś naprawdę ma, inny nie może wziąć. Ale ja nie mogę mieć. Naczelnik powinien wziąć? Nie, on nie powinien mieć. Znowu wezmę. Będę miał. Okej. <clears throat> Czy to można zniszczyć? Nie.
Dobra, wiesz co, zapalimy sobie na nowo światło. To generalnie nie robi nic poza zapalaniem świateł, więc to już sobie zdążyłem jakby takie małe rozeznanie porobić. Ale i tak jest to miły akcent, jeżeli chcemy, wiecie, rozjaśnić sobie odmęty tego jakże piekielnego miejsca. Haha! Snajper! Strasznie dużo ich tu wypełzło, szczerze powiedziawszy. Mam nadzieję, że to nie jest miejsce, w którym, wiecie, oni się pojawiają w nieskończoność. Wiecie, jaki byłby przepis na... What the fuck? Jaki byłby przepis na absolutny zawał serca? Żeby teraz mi się na przykład piramidogłowy pojawił. <clears throat> Przepraszam bardzo, ale że czterech ubiłem. Jeszcze coś słyszę. Stanowczo protestuję. Wiecie, z tą muzyką, która nagle taka dudni wam, prawda? O, brak przedmiotu, świetnie. Która wam tak dudni. Daje takie piękne ambienty. I nagle ni stąd, ni zowąd z tej ciemności wychodzi wam właśnie piramidogłowy z wielkim mieczem. No po prostu ja jestem przekonany, że połowa, przynajmniej połowa graczy co najmniej, zeszłoby w związku z palpitacją serca. Mamy save point. Niedziela. Obchód poranny. Zgłoszono incydent C-140. Krzyczał, że C-777 go nawiedza. Twierdzi, że kraty go nie powstrzymają. C-140 dostał środki uspokajające. Południe. Zamknięcie więźniów. Prewencyjnie przeszukaliśmy cele więźnia C-777 w bloku D5. Brak śladów opuszczenia celi bez nadzoru. Zalecana dalsza obserwacja psychiatryczna C-140. Obchód popołudniowy. C-140 i C-77 zniknęli ze swoich cel. Ogłoszono alarm, trwają poszukiwania. Aktualizacja. Drzwi do łazienki zabarykadowane od wewnątrz. Trwają działania mające na celu ich otwarcie. Za drzwi nie dochodzą żadne dźwięki. Wieczór. Zamknięcie więźniów.
<clears throat> Kraty go nie powstrzymają. Co to jest? Amunicja do pistoletu. Mnóstwo wystrzeliłem, więc przyda się troszeczkę jakby odzyskanie jej. No i mamy do Chelsea, znaczy do bloku D. Okej. Okay. Taki dodatkowy kluczyk. Trochę mi brakuje większej ilości przedmiotów, które zdobywamy, tak jak było w Rezydencie. Tam mieliśmy, szczególnie w remake'u jedynki, na przykład remake'u 0, nawet i dwójce. Mieliśmy dużo przedmiotów, które zdobywaliśmy i z których mogliśmy korzystać w różnych miejscach, prawda? Więc tutaj niestety tego nie ma. I szkoda, bo zazwyczaj te przedmioty, które zdobywamy, no właśnie, są jakby tak do użycia albo w najbliższej okolicy, albo no nie wymagają jakiegoś specjalnego pomyślunku. Mam wrażenie, że podstawowy Silent Hill, pierwszy nawet Silent Hill, był trochę bardziej pokomplikowany. Dobra, wrócę was za chwilkę, wpuszczę tylko żonę. No już jestem, kochani, przy okazji, moi drodzy, poszedłem sobie piwko napić. Znaczy, napić się, nalać sobie. Tym razem pijemy, moi drodzy, Warsteinera Das Einzingwacher. Premium Beer, jakiś Quality from German. Lager jakiś. Generalnie ja znam to piwko. Jest dobre. Ma taką złoto-białą, fajną etykietkę i przy okazji taki łagodny, pszeniczny lager z lekką nutą, leciutką nutą goryczki. No dobra. Czekajcie, bo strasznie mnie w tej lokacji, powiem wam, denerwuje ten spadający FPS. To jest po prostu strasznie denerwujące. Dobra, tu możemy przejść. Tam są w ogóle jakieś wejście jeszcze dalej. Tu jest, aha, tu jest zawalone. A tam jest amunicja. No, ten na 100% nie przejdziemy. Ale tu jest ściana do rozbicia. No właśnie, zobaczcie, można było to przeoczyć. Przy okazji ten zabieg z tymi wystającymi kawałkami, nie wiem, papieru toaletowego, bo inaczej chyba tego nie nazwę, jest dość łatwy do zauważenia. A, apteczka nie ten. Może mam tyle apteczek po prostu, że ja jestem osobiście, słuchajcie, uznaję, że nie do zabicia. Jeżeli zacznę się leczyć hurtowo.
No, jest klatka schodowa, jak miło. Dobra, tu pewnie będzie można właśnie wejść na ten blok i czy na górze, przepraszam bardzo, już coś tam biega? O, hello. Za dużo amunicji poszło. Zdecydowanie za dużo. Zaskakująco też dużo amunicji do sztucera. Nie, generalnie zaczynam się przyzwyczaić, że ta gra dość hojnie obdarza nas amunicją. Ja pamiętam, że generalnie w oryginalnym też, ciągle mówię generalnie, przepraszam, że w oryginalnym jakby Silencie, czyli w dwójeczce, też było dużo tej amunicji, ale czy aż tak? No i przede wszystkim fajnie by było, gdyby jednak troszeczkę większy nacisk był tutaj postawiony na różnorodność przeciwników. Weź amunicję do strzelby, świetnie. Uuu, izolatka. Klucz nożyk. To może być do tych drzwi, które widzieliśmy wcześniej. Szkoda, że go nie znalazłeś. Nie powinieneś znać tego miejsca lepiej niż ja. Teraz już za późno. Idę się przejść. Jak to idziesz się przejść? Jak on poszedł się przejść z izolatki? Nie ogarniam tego. Do odblokowania. No dobra. Tam, gdzie mamy zaznaczone drzwi, można by sprawdzić. Mamy przy okazji, słuchajcie, jeszcze tą klatkę schodową, którą też będzie trzeba sprawdzić. Dobra, klatka schodowa prawdopodobnie odblokuje nam przejście niżej. A to jest dokąd? Wow. Tutaj to w sumie to... A nie, dobra, to jest klatka do wyjścia. Już kojarzę. Potwornie dużo tu jest przeciwników. Po prostu, no wręcz zatrzęsienie.
No i teraz pytanie za 100 punktów. Czy my mamy wystarczająco dużo amunicji do tego nieszczęsnego pistoletu? 10 plus 42. Nadal możemy korzystać, moi drodzy. Nie jesteśmy na bakier jakby z amunicją. Strzelby mamy gigantyczną ilość, więc nie jest źle. Czy tu coś wisi w powietrzu? Tak. Notatka. On tu idzie, wiem to. Kraty, ściany nie powstrzymają go. Wejdzie tu, wejdzie tu. Jest, jeszcze mam czas. Uda mi się już prawie, ale on jest blisko. Czuję to. Idzie tu, żeby to zakończyć. Czuję się usprawiedliwiłem, słuchajcie, że dzisiaj piję piwo. Byłem na siłce, trenowałem. I znowu te pasy materiału, żeby można było w łatwy sposób zlokalizować, gdzie tak naprawdę gracz ma przejść. Widzicie to? To są te pasy właśnie. One sugerują nam, powiedzmy tutaj tak samo, takie nieinwazyjne podpowiedzi dla gracza, gdzie jest jakiś obiekt, czyli jakieś miejsce, do którego można się wdrapać, przejść i generalnie być z tego powodu szczęśliwym. Gdzie ja jestem? Łazienki. Toalety, prysznice. Dobra. Z uwagi na to, że tu są toalety i prysznice, ja może sobie wezmę strzelbę. To było piękne. Bardzo dobrze, że wziąłem strzelbę. Tam są prysznice, przebieralnia. Dobra, jeszcze tam nie będziemy szli. <laughs> Ale ten przeciwnik w toalecie. Trochę się wzdrygnąłem, słuchajcie, jak go zobaczyłem po raz pierwszy. Nie uratują cię. Ale że mnie czy kogo? To jest ta barykada zrobiona od wewnątrz, o której było pisane.
Coś tam łazi. To jest albo pielęgniarka. W ogóle nie rozumiem troszeczkę sensu, że pielęgniarki są w tym miejscu. Mówiłem, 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 nikt mnie nie słuchał. Amunicja do sztucera. Nie wiem, czy ktoś walił po rurach, <laughs> czy to taki zabieg, ale efekty dźwiękowe są po prostu niesamowite. Jeszcze więcej amunicji do sztucera. Więc to wygląda na taką miejscówkę, że albo za chwilkę będzie bardzo dużo przeciwników, albo tutaj się dokonała niezła rzeźnia. Jestem stuprocentowo pewien, słuchajcie, to jest tyle amunicji, że oni na pewno żyją. Jak ja tylko podniosę, powiedzmy, kolejny odważnik, pewnie będzie niezła rzeź. Nie wiem, co to jest. Jakaś miedziana, czy tam inna metalowa. O, sobie robaczki. Urocze. To jakby zwykły Silent Hill się przeplatał z tym koszmarną wersją. Jeszcze więcej amunicji? Boże drogi. Jeżeli będzie się dało, słuchajcie, ich wyminąć, żeby tą amunicję zachować, to ja się postaram. Kosztem nawet dużej ilości zdrowia, jakie musiałbym poświęcić, żeby powiedzmy się stąd wydostać. No, urocze.
Zwłaszcza, że to chrząszcze są, które zżerają mięcho. Dobra, wsadzaj. Nie w takie dziury wsadzałeś. No i dokładnie mamy to, co mówiłem, że będzie. Sio. Gwałć mnie nogami. Mhm. Ała. Ała. O Jezu, jakie szybkie one są. O, świetnie. Jeszcze to wstanie. Chyba możemy się stąd teraz wydostać, moi drodzy. Tak mi się przynajmniej wydaje. O, ale przejdziemy jeszcze na drugą stronę i zobaczymy tą klatkę schodową. Bo serio, nie widziałem za bardzo sensu z nimi walczyć. A dokładnie mówiąc, to nie było sensu z nimi walczyć. O, i odblokowanie drogi. Pięknie, do głównego holu. Bardzo mnie to cieszy, bo teraz będziemy mogli... Wiecie co? Więc tak, bezrogi wół to mamy, bezskrzydły gołąb nam zostanie w takim razie i dzik. Może spróbujmy pójść od razu na plac. Czekaj. Momento, momento. Nope. Nope. Duży. Kurczę, blade. Czekajcie. Może jak ustawię z jednej strony. Nie.
I ten. Też nie. Chyba że gołębia teraz nie damy rady zrobić. No kurczę, to by wyglądało tak jakby... A, momento, może tu? Nie, nie da się. No dobra, to idziemy na dzika, wiecie? Węża zrobiliśmy, bawoła zrobiliśmy. Zaraz ten dzik. Pięknie. I myślę, że safe. Na spokojnie. Gdzie był dzik? Dzik jest w zasadzie przed nami, bezoki. Mhm. No bo tak, tu byliśmy. Tu też. Patrzę, czy wszystko, wiecie, sprawdziłem przy okazji. To jest sekcja dzika. Tutaj idziemy teraz. Mhm. Pokój socjalny, damski, męski, ambulatorium, czyli to bardziej wygląda jak część dla pracowników. Albo pokój widzeń. Trzecia kondygnacja jest jeszcze, biuro naczelnika. I tu pewnie będzie jakaś walka z bossem. Za duża sala, słuchajcie, żeby to było po nic zrobione. Mamy jeszcze piwnicę. I piwnica to może być część gołębia. Nie, gdzieś jeszcze musi być jakaś część gołębia. Sekcja węża, więzienie. No nic. Dobra, moi drodzy, tak czy siak, będziemy tutaj kończyć. Dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia. Zostawcie łapkę, komentarz, zapraszam do Patronite'a, zapraszam do Instant Games, jednego sponsora naszego kanału i zapraszam do kolejnych odcinków z tejże serii. A także dziękuję wszystkim patronom. Cześć, papa! Hej, setki gier prosto od dystrybutorów. Widziałeś już? Nie? Zajrzyj koniecznie na instantgaming.com. Linki w opisie.